Posłuchajmy, co Jezus mówi w orędziu w tomie drugim. Oto jestem wśród was. Poruszam serca i sumienia. Moje wezwania stają się coraz gwałtowniejsze. Ogłuszający łoskot przewinień ludzkich nie może zagłuszyć mojego głosu, który rozlega się po całym świecie. Ślepi i głusi widzą to i słyszą. Inni natomiast zatykają uszy, aby nie słyszeć, zamykają oczy, aby nie widzieć. Moje wezwanie, mój apel jest rozdzierający. Chmura łask dobroczynnych pokrywa ziemię. Ale jest mnóstwo ludzi nieczułych i opornych na łaski, które zsyłam. W zamian pragnę miłości i wdzięczności moich dzieci. Miłość musi być odwzajemniona. Tak, moje dziecko, ta modlitwa odbywa się w ciszy miłości, w twoim sercu. Małgorzata. Nie wiem, co powiedzieć. Kocham cię. Czuję tylko jedno, mam tylko jedno pragnienie. Kochać tego, który mnie kocha tak bardzo. Jezus. Udaj się w odosobnienie, w tę ciszę wzruszającą mojej miłości, gdzie jesteś bezpieczna. To czas odpoczynku, wchłaniaj go, czerp go od Maryi, razem z nią. Nie będę dla ciebie nigdy złudą, będę rzeczywistością, która poucza, kieruje, ofiarowuje, która kocha cię. Ty znasz cierpienia, jakie towarzyszą współodkupieniu. Znasz radość, jaka towarzyszy zmartwychwstaniu. Pracuj w pokoju, umacniaj swoją nadzieję każdego dnia. Niech twoje zaufanie stale się powiększa w oddaniu i zawierzeniu. Bądź ciągle mała, bo nie jesteś jeszcze mała wystarczająco. Kiedy osiągniesz stadium końcowe wszelkiej możliwej małości, wtedy pomnożysz ją w duszach, a ja przyjdę do ciebie. Moja matka zapomina tylko zadawane jej cierpienie, ale wierz mi, ona dotrzymuje swoich obietnic. To, co jej przed chwilą powiedziałaś, wzruszyło jej matczyne serce. Ona wychodzi ci naprzeciw, nawet bez twojej wiedzy. Nie wątp w jej matczyne pośrednictwo również dla tych, których ty kochasz i za których cierpisz.
No ja myślę, że Maryja jest zawsze tą, która nas chroni i zawsze możemy w niej znaleźć opiekę. Jezus tak naprawdę, jak jesteśmy z Jezusem, chcemy iść tą drogą, czyli pomagać innym do zbawienia, to Jezus mówi, to poznałaś cenę, smak współodkupienia, krzyż, który zawsze temu towarzyszy, tak? I to poznajemy właśnie z Jezusem, ale dlatego potrzebujemy pomocy ogromnej. To jest Maryja. Jej uśmiech, jej serce jest zawsze otwarte, delikatność, czułość, obecność. Jak sami nieraz nie dajemy rady być Jezusem, to Maryja jest zawsze obecna, zawsze nam towarzyszy jak matka. Przytula do serca. Po prostu wystarczy wziąć różaniec, zacząć mówić różaniec, zostawić wszystko, nasze troski, nieraz wściekłość, złość jakąś. I Maryja po prostu przychodzi i ucisza swoje dziecko. Nie? Mamy takie doświadczenie też.
Tak, takie doświadczenie wielokrotnie miałem, że właśnie w takiej chwili niepokoju, zdenerwowania, właściwie błahostką jakąś, zaczęłam po cichu sobie mówić Zdrowaś Mario albo śpiewać Zdrowaś Mario i po jakimś czasie przychodziło uspokojenie takie i w ogóle jakby już nic się nie wydarzyło. Spokój ogarniał, taka radość w sercu i zupełnie już było inaczej. Maryja zawsze pomoże, gdy się do niej uciekamy.
To czas odpoczynku, wchłaniaj go, czerp go od Maryi, razem z nią. Nie będę dla Ciebie nigdy złudą, będę rzeczywistością, która poucza, kieruje, ofiarowuje, która kocha Cię. Ty znasz cierpienia, jakie towarzyszą współodkupieniu. Znasz radość, jaka towarzyszy zmartwychwstaniu. Maryja otula nas i ona była właśnie i przy cierpieniu Jezusa, i przy zesłaniu Ducha Świętego. Ona wie wszystko i też doskonale zna nasze serca.
I po prostu Maryja kocha, jak nikt nie kocha, jak nikt nie potrafi kochać, tak Maryja nas kocha, ciebie i ciebie, kogokolwiek. Tylko jest pytanie, czy my pozwolimy się ukochać przez nią, nie? Pozwolimy się przytulić, bo jak prawdziwa miłość, ona nie zmusza do niczego, tak? Nie jest takim despotą, tylko miłość szanuje wolność drugiej osoby. Czy pozwolimy się kochać przez Maryję? Ona tak kocha, jak nikt nie kocha na świecie, oprócz Jezusa. Bo tak możemy podsumować ten fragment. Zawsze w niej jest nadzieja, zawsze w niej jest nasza ucieczka, nasza siła, pomoc, pokój naszych serc. Dziękujemy Ci, Ojcze Niebieski, za dar Maryi, za jej obecność, za jej miłość, pokorę, cichość, cierpliwość. Jezus mówi też w innym miejscu, Maryja cisza dolin, jak doliny gdzieś zasypiają, a wieczór ta mgła się przychodzi, taka cisza dolin. Maryja jest taką ciszą dolin, bardzo nieraz potrzebną na rozpalone nasze umysły, nasze serca rozbite, rozproszone, niespokojne takie. Maryja cisza dolin, Maryja jutrzenka nowego dnia, który przychodzi na cały świat. Ten dzień nowy przychodzi, on następuje, już widzimy gdzieś daleko tą jutrzenkę nowego dnia. I to jest właśnie Maryja, jej niepokalane serce. Jak mówi w Fatimie, moje niepokalane serce na końcu zwycięży. I w Bogu, w jej obecności, w jej sercu nasza nadzieja.